Siema ludziska. Po wielu próbach w końcu udaje mi się nagrać kolejny materiał z trikami i poradami dla was. E, muszę przyznać, że naprawdę ciężko tworzyło mi się ten filmik. E, kilka razy e, przestał działać Share Factory. Um, kilka razy nie włączyłem mikrofonu. Także mam nadzieję, że spodoba wam się to, co dla was stworzyłem. Zaczynam od strefy powodziowej. E, pokazuję wam, jak wyskoczyć z punktu A i flankować przeciwnika, który próbuje wejść na ten punkt. Druga akcja to przejmowanie punktu A na sztormy na parcelach z niebieskiego kontenera. O tyle ciekawe zagranie, że przeciwnicy spodziewają się was w kontenerze, a nie nad nim. Kolejny trik na kurorcie Hainan i polega on na przeskakiwaniu między balkonami przy punkcie B. Mamy balkon na zewnątrz punktu B i ten drugi, który jest na środku. Łatwo w ten sposób flankować przeciwnika, łatwo zachodzić przeciwników, jeżeli zamknęli was na respie.
Do silnika.
Do wykonania kolejnego triku, czyli szybkiego przejęcia punktu B na wrogiej transmisji, będziecie potrzebowali kolegi. Da wam to wgląd na całą mapę przed przeciwnikami, no i nikt nie zabierze wam mojej ulubionej broni, czyli specjalnej snajperki. Kolejne ciekawe miejsce to parapet na zaporzonym Kongu punkt A. Możecie z niego obronić punktu, atakować go w niestandardowy sposób. Możecie też zabijać ludzi, którzy kampią na dachu. Żeby wejść na ten parapet, musicie po prostu zeskoczyć z drabiny w odpowiednim momencie. I to było na tyle. Jeżeli chcecie więcej, piszcie i lajkujcie filmik. Trzymajcie się, na razie.